Mojej ocenie pierwsze faux pas, które tam żeśmy zastali. Drugie faux pas to było pojawienie się na tej imprezie pani poseł Siarkowskiej. To było zdecydowane faux pas, no bo bądź co bądź, owszem, ja tam akurat jako politolog bardzo dobrze rozróżniam te różne odcienie Zjednoczonej Prawicy, tak, ale klubu parlamentarnego PiS, no czyli w naszym obozie nagle się znalazła pani poseł, która jest w opcji rządzącej, która no, ma na sumieniu wiele, wiele, wiele jeszcze.
Przepraszam, wejdę ci w słowo. Bardzo dobre to jednak porównanie, bo nie to, żebym tego nie znał, ale jakoś nawet nie wpadłem na to. Rzeczywiście, właśnie tym Gomułką, typu właśnie tutaj wrzucili nam Siarkowską, no tak?
Mhm.
Bo to ona z PiSu, ale ona taka niegrzeczna taka do Kaczyńskiego, taka buntownicza, nie?
No przecież tam,
Taka nastawiona na nie. No ale to wszystko pic na wodę, fotomontaż, no.
słuchaj, no przecież jak już odsłaniamy karty,
Jak ten PiS taki zły, jak walczę przeciwko niemu, to dlaczego jestem wciąż częścią tego PiSu?
no więc tutaj już się to zaczyna ze sobą gryźć i to bardzo. Zaczyna się to gryźć później tam faktycznie ta radykalniejsza część stowarzyszeń, która była na miejscu w swoim radykalnym stylu, podniosła okrzyki śmierć wrogom ojczyzny, które zostały ze sceny spacyfikowane te okrzyki. Ja przypomnę Państwu, że Solidarność walcząca, ludzie na ulicach za czasów pierwszej komuny krzyczeli, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści i nikt z tego nie robi żadnego wyrzutu, po prostu jest to, weszło już to na kanwę historii jako po prostu jedno z zawołań, które wyrażania gniewu ludu wobec tej pierwszej komuny. Hasło śmierć wrogom ojczyzny przyświecało z kolei żołnierzom niezłomnym, wyklętym. Jest to pojęcie historyczne, a nie życzące komuś personalnie śmierci, czy kogokolwiek tutaj grożenie komuś śmiercią, tylko jest to wyrażenie historyczne, nawiązanie historyczne, więc tutaj nastąpił kolejny zgrzyt.
Tak.
Po całym wydarzeniu nastąpił jeszcze większy zgrzyt, czyli dokładnie odcięcie się od jednej z organizacji, która jest z nami zjednoczona w walce o wolną i niepodległą Polskę, czyli Śląskiego Ruchu Oporu, które zabezpieczało zaplecze tego wydarzenia w Siemianowicach Śląskich. A na koniec jeszcze wyszło, że taże poseł Siarkowska do jednego oczywiście z bardziej radykalnych ludzi, no chodzi oczywiście o Aleksandra Jabłonowskiego. Aleksander Jabłonowski, żeby nie było, że ja się ze wszystkim zgadzam, bo to, no więc wiadomo, no jest tam opcja prorosyjska, tylko ja wychodzę z założenia, że no, znaczy stańmy z prawdą naprzeciwko.
No ja się nie zgadzam. To nie, nawet nie o to chodzi, tylko po prostu...
Tłumaczy obu panów to, że oni jawnie mówią, że to jest ich performance artystyczny. Więc performance artystyczny, artyści mogą więcej. I tak bym po prostu zakończył temat stosowności czy niestosowności pewnych wystąpień. Natomiast tam faktycznie w Katowicach było pewne wystąpienie Aleksandra Jabłonowskiego, które było do swoich widzów w ramach tego artystycznego performansu, a nie wystąpienie publiczne, pod którym się wszyscy podpisywali. To było po prostu wystąpienie do swojej kamery, do swoich widzów, do kamratów, dokładnie do kamratów.
Do kamratów, tak?
I I to stało się przedmiotem zawiadomienia do prokuratury, że tam jest właśnie jakaś mowa nienawiści, że tam coś jest, nie wiem, grożone jakimś dziennikarzom, którzy tam tą plandemię faktycznie zafundowali. I nie złożyła tego zawiadomienia ani Gazeta Wyborcza, ani jakieś skrajnie lewackie środowiska, ani żaden z innych posłów, ci co zawsze to robią, złożyła to zawiadomienie pani poseł Siarkowska.
Czyli ci to zawsze to robią? Tada!
Tada! Więc generalnie rzecz biorąc, czara goryczy pękła. Więc powiem tak, my żeśmy tam byli przygotowani, że to pan prezydent Siemianowic Śląskich z tą całą otoczką zrobi wielkie boom, że on ogłasza, że on się dołącza do Polaków walczących o wolną i niepodległą Polskę, bynajmniej nie do żadnych antyszczepionkowców, jak nas próbują przedstawić, ani do jakichś tam...
Czy o tym mówił i to było fajne akurat.
Tak, i to mówił i tutaj pełna zgoda, natomiast, że to on, jeżeli nawet tworzy jakąś organizację, że to on dołącza do naszego wielkiego zjednoczenia Polaków w walce o wolną i niepodległą Polskę. Zresztą ja sobie tam pozwoliłem zaintonować okrzyk, nie wiem, pamiętasz, cała Polska zjednoczona, myśląc, że właśnie to się odbywa.
No nie, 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 nie.
A tu się okazuje, że to zostało nam zaoferowane na zasadzie faktów dokonanych, bo nikt z nami tego nie uzgodnił, na zasadzie faktów dokonanych narzucenie nam.
Tak, my tu wchodzimy i wy teraz macie się słuchać.
Tak, słuchajcie baranki zagubione, błądzące, myśmy tu wam przygotowali już wszystko i wy tu macie pod naszym skrzydłem i my wam teraz będziemy ustawiać, kto tu jest B, kto jest nie B, jakie okrzyki mają być, jakie mają nie być, a żeby było jasne, to z nami jeszcze jest poseł z PiSu, <laughs> więc po prostu to jest to, co się mniej więcej wydarzyło.
Mhm. No.
Natomiast faktycznie tutaj obiektywizm politologa powinien powiedzieć, że tak na dobrą sprawę jeszcze nie zostało to tak wprost powiedziane, bo to są te właśnie te polityczne gierki, z którymi ja zawsze walczę z tą polityką.
No i dobrze, dobra, to kolejne